Kiedy oglądacie ten materiał, trwa długi weekend majowy. W Rosji także mamy do czynienia z takim dłuższym wolnym, to są tak zwane majskie prazdniki, tam także ludzie czasem jeżdżą po świecie i po kraju. W tym roku wiadomo, sytuacja jest taka, jaka jest, więc w większości krajów świata te wycieczki zagraniczne są rzadsze, a częściej decydujemy się na podróże po kraju, choćby po to, żeby uniknąć dodatkowych kosztów i nieprzyjemności testowania się na COVID. I pomyślałem sobie, że można by wyjaśnić, bo w Polsce wakacje w kraju to jest coś, co my dobrze rozumiemy. Można jechać na północ nad morze, na południe w góry, można zobaczyć któreś z dużych miast, można pojechać nad jeziora, też na północ, także na północy woda, na południu wytyrpa górska. To jest jasne. A gdzie odpoczywają Rosjanie w kraju? Zacznę może od tego, żeby przedstawić wam, jak w ogóle Rosjanie odpoczywają. W roku 2018, jeszcze przedcovidowym, Centrum Lewada, Centrum Badania Opinii Publicznej, przeprowadziło ankietę, badanie socjologiczne, na podstawie którego ustalono, jak spędzają wakacje Rosjanie. Otóż 38% Rosjan wtedy, to dotyczyło tych wakacji letnich konkretnie. 38% Rosjan latem nie odpoczęło w ogóle. 20% nie miało wtedy urlopu, 18% deklarowało, że na wakacje ich nie było stać. Oczywiście w każdym kraju tak bywa. 24% z ludzi ogólnie deklarowało, że wyjechało w ramach wypoczynku na daczę. Dacza to jest taki domek podmiejski na działce. Czyli u nas byśmy powiedzieli po prostu wyjechali na działkę. 8% ludzi spędziło swój urlop nad Morzem Czarnym, między innymi na Krymie. 4% Rosjan dodatkowo w różnych innych miejscach Rosji, czyli możemy zakładać, że te 12% Morze Czarne plus inne miejsca w Rosji, 12% Rosjan spędziło urlop właśnie w kraju. To są miliony ludzi. 4% spędziło urlop w krajach tak zwanej dalekiej zagranicy, natomiast 1% w krajach byłego ZSRR, czyli w krajach bliskiej zagranicy. Jeszcze była odpowiedź inne formy spędzania czasu 5%. I tutaj warto powiedzieć, bo czasem się pojawia taki argument, na przykład pod filmikiem o zarobkach Rosjan padł argument, że Rosjan jest pełno w kurortach zagranicznych, się często słyszy język rosyjski, w związku z czym no nie może u nich być tak źle finansowo, skoro tyle ich jeździ. Czy to się kłóci z tym, że tylko 4% Rosjan w 2018 roku w lecie spędziło urlop za granicą? Według mnie nie, ponieważ 4% Rosjan to jest 5 milionów 700 tysięcy ludzi, mniej więcej.
To jest wystarczająco dużo, żeby tych ludzi było za granicą widać. 5 milionów, prawie 6 milionów ludzi, no to jest dużo. Także to, że ich widać w kurortach Turcji, Grecji czy Włoch, nie powinno nikogo dziwić. Tutaj przy okazji w ramach ciekawostki chciałem też powiedzieć, że w roku 2019 Rosja była na 10. miejscu wśród państw europejskich, jeśli chodzi o liczbę turystów zagranicznych. W roku 2019, ostatnim przedcovidowym, Rosję odwiedziło 24 miliony 400 tysięcy zagranicznych turystów. To jest całkiem sporo, choć jak na taki duży kraj z tak bogatą ofertą turystyczną, no to na przykład Austria miała 32 miliony odwiedzających, Niemcy 40 milionów, Hiszpania 83 miliony. Przy Francji nie było tutaj w roku 2019 informacji, natomiast w roku 2018 to było prawie 90 milionów, no ale Francja jest globalnym liderem turystyki, więc to można zrozumieć. Tak naprawdę w tym odcinku chciałem wam jednak opowiedzieć przede wszystkim o tym, gdzie w ogóle można w Rosji spędzać urlop, bo to jest ciekawe pod tym względem, że faktycznie dowiemy się, jak Rosjanie go spędzają, ale także może być ciekawe dla was, bo kiedy te granice w końcu zostaną otwarte, się wyszczepimy i ja się szczepię. Jak to oglądacie, powinienem już być zaszczepiony, mam nadzieję, że tak będzie. Więc być może te granice zostaną szerzej otwarte i będziemy mogli też pojechać. Prawdę mówiąc, ja sam czytając o tych różnych ofertach, o tych różnych miejscach, w części z nich byłem, ale w większości jednak nie, to pomyślałem, że tak, ja bym chciał tam pojechać. Oczywiście dla ludzi z zachodu takimi pierwszymi miejscami, które myślimy odwiedzić Rosję, no to jest Moskwa i Petersburg. I oczywiście te miasta są odwiedzane przez Rosjan, no bo jak ktoś mieszka na przykład w Kazaniu, Twerze, Ufie, w Barnaulu, no to taka wizyta w Moskwie, w stolicy swojego kraju jest ciekawa. Pokazać dzieciom Kreml, super sprawa. I Moskwa, i Petersburg są miejscami turystycznie bardzo interesującymi. Są tam muzea, są tam piękne cerkwie, jest oczywiście Kreml moskiewski, jest twierdza Piotropawłowska, pod Moskwą jest oczywiście to wielkie muzeum uzbrojenia Park Patriot, ale w Petersburgu także jest bardzo ciekawe muzeum, Muzeum Artylerii, bardzo polecam, jeśli ktoś się interesuje wojskowością. Jest oczywiście Ermitaż i Galeria Trietiakowska w Moskwie, jest co zwiedzać. Natomiast to nie są jedyne miasta ciekawe. Na przykład popularnym miejscem do zwiedzania jest Kazań. Kazań jest stolicą Tatarstanu. W związku z czym jest miejscem, które jest dla Rosjan egzotyczne, ponieważ tam obok cerkwi znajdują się też meczety. Dla nas też to jest egzotyczne, także można tam zjeść wiele ciekawych tatarskich potraw, tatarskich słodyczy. Jest miejsce dla takiej gastronomicznej turystyki. Ale tam też jest wielka rzeka Wołga, nad którą można się wykąpać, pójść, łowić ryby, pójść na plażę, uprawiać sporty wodne. Przejeżdżałem przez Kazań, Wołga tam jest ogromna.
Jeśli chodzi o miasta, też jest coś takiego, co się nazywa Złotym Pierścieniem, Zolotoje Kolco. To są stare miasta, ale ta nazwa nie jest stara. Nazwa pochodzi z cyklu artykułów, które powstały w latach 60. XX wieku. To są takie stare miasta, które otaczają Moskwę. I wśród tych miast możemy wymienić Siergiejew Posad, Pieresławl-Zalieski, Rostow, Jarosławl, Kostroma, Iwanowa, Suzdal, Władimir. To są takie miejsca, w których możemy zobaczyć cerkwie, Kremle. W tej miejscowości, która nazywa się Siergiejew Posad, znajduje się Ławra, Ławra Troicko-Siergiejewska. To jest taki duży kompleks zakonny. Ławra to jest tylko kilka w świecie prawosławnym miejsc, które określa się jako ławra czy lawra. Na przykład w Kijowie, także tutaj pod Moskwą. Są to miejsca ciekawe, zabytkowe. Nie są to duże miasteczka, w związku z czym raczej w żadnym z nich się nie zatrzymamy na dłużej niż jeden dzień. Można to zrobić wycieczką autobusową, można to zrobić promem. I tutaj pojawia się znowu ciekawa opcja. Otóż Rosja jest krajem gigantycznych rzek. A oprócz tych rzek są jeszcze kanały, które łączą te rzeki. W związku z czym jest w pełni wykonalne i są takie oferty liczne, żeby wybrać się na wielodniowy rejs po rzekach. Na przykład jest taka trasa, którą powiem wam, że ja bym zrobił z ogromną przyjemnością, bo najpopularniejsza z tego, co ludzie piszą, jest trasa rzeczna Moskwa-Petersburg, ale taka trasa, która mnie się niesamowicie podoba, to jest trasa Moskwa-Astrachań. Astrachań leży w zasadzie w delcie Wołgi nad Morzem Kaspijskim. To jest 10-dniowa wyprawa rzeczna, podczas której możemy zobaczyć takie miasta jak oczywiście Moskwę, Niżnij Nowgorod, Cieboksary, Togliatti, Bolgary, Saratow, Wołgograd, Nikolskoje i oczywiście Astrachań. Każde z wymienionych miast widzimy nie tylko przepływając przez nie, w programie wycieczki są właśnie wycieczki po samych tych miastach, różne, piesze, autobusowe. W programie takiego 10-dniowego rejsu jest też wyżywienie, więc wyobraźcie sobie, płyniecie sobie 10 dni po rzekach, powolutku. Każdego dnia możecie sobie oglądać to, co się dzieje za oknem. Jecie rosyjskie jedzenie na statku i praktycznie codziennie przybijacie do jakiegoś kolejnego miasta i jednego dnia oglądacie Togliatti, gdzie odbyła się sławna wojna gangów, o której miałem osobny odcinek, a innego dnia idziecie zobaczyć posąg Matki Ojczyzny w Wołgogradzie i patrzycie, gdzie się toczyły osławione boje o Stalingrad w czasie II wojny światowej, a ostatecznie kończycie w Astrachaniu, Na terytorium w zasadzie stepowym, tuż nad Morzem Kaspijskim, gdzie można też łowić ryby, pojechać na plażę, choć akurat o tym będziemy mówić, w okolicach Astrachania plaże są gorsze, ale nie wyprzedzajmy faktów. Także bardzo ciekawa wycieczka. Taka wycieczka, moi drodzy, kosztuje 2800 zł, w przeliczeniu 55 tysięcy rubli. Także nie są to potężne koszty. Wiadomo, trzeba jeszcze kupić wizę, trzeba tam dolecieć. Wiadomo, warto zobaczyć Moskwę, warto zobaczyć Astrachań, kupić tam może jakiś nocleg. Niemniej jednak nie są to koszty kosmiczne. Myślę, za to, co dostajemy. Oczywiście zwiedzanie miast jest fajne, jednak jeśli mówimy o odpoczynku, zwłaszcza takim letnim, to najbardziej kojarzy nam się to z wodą i z odpoczynkiem nad morzem. I tutaj Rosjanie mają dość szeroki wybór, bo na przykład mają obwód kaliningradzki, tam się znajduje Mierzeja Wiślana. Oni na to oczywiście nie mówią Zalew Wiślany i Mierzeja Wiślana, tylko Kaliningradzki Zaliw i Kurszskaja Kasa. To są tereny dość przypominające nasze wybrzeże Bałtyku, w związku z czym dość dobrze powinniście się orientować, jak mogą wyglądać tam wczasy. Piaszczysta plaża, nie bardzo ciepłe morze, ale za to jest ten zalew, tam woda jest trochę cieplejsza, można tam spędzić wczasy trochę jak we Władysławowie. Ale oczywiście duża część Rosjan wybiera Morze Czarne, które jest dużo cieplejsze. Od roku 2014 dla Rosjan wakacje w kraju mogą oznaczać Półwysep Krymski. Jednak to nie jest jedyna część wybrzeża Morza Czarnego, która znajduje się w Rosji. Jest też kraj krasnodarski. Mamy tam kilka kurortów. Jest oczywiście Soczi, najbardziej znane, ale nie jest jedynym kurortem. Jest też Anapa, Dagomys, jest Gielendżyk. Gielendżyk był ostatnio głośny, ponieważ właśnie pod tym miasteczkiem powstał ten pałac słynny, pałac Władimira Putina, który później okazało się, że oficjalnie jest pałacem bliskiego przyjaciela Władimira Putina. Wszyscy znamy tę sprawę. Jest też miejscowość turystyczna Adler. Chodziłem na studia z koleżanką, która się wychowała właśnie w Adlerze. Jeśli to ogląda, to gorąco pozdrawiam. Tam wakacje przypominają, tak samo jak na Krymie, wakacje trochę greckie. To jest podobny klimat, podobna rzeźba terenu, byśmy powiedzieli. Nie byłem w kraju krasnodarskim, byłem na Krymie. Tam jest kilka kurortów, jest na przykład Jałta, ta najbardziej znana, jest Sudak, jest Kercz, jest Eupatoria. Jest oczywiście też co zwiedzać, bo to nie są tylko plaże. Plaże są całkiem ładne, ale na terytorium Krymu znajdują się też całkiem ładne góry. Jest dawna stolica Chanatu Krymskiego w Bakczysaraju. Warto odwiedzić. Tam za nią tuż, jak jesteśmy w Bakczysaraju, w tym pałacu, to można pieszo dojść także do wykutego w skałach starożytnego miasta Ciufutkalie. Polecam, bardzo ładne miejsca. Jednak na tym wybór, jeśli chodzi o odpoczynek nad morzem, wciąż się nie kończy, ponieważ Rosjanie mogą też jechać nad Morze Kaspijskie. I tu Rosjanie mogą wybrać albo okolice Astrachania, które są gorsze, jeśli chodzi o plażowanie, natomiast ta delta Wołgi stwarza bardzo dobre możliwości dla łowienia ryb, a Rosjanie, jeśli nie wiecie, są zapalonymi wędkarzami, uwielbiają łowić ryby, mają ku temu doskonałe tereny i to jest właśnie jedno z tych miejsc, które jest doskonałym terenem na wakacje dla wędkarza. Natomiast jeśli komuś zależy na tym, żeby spędzić wakacje na piaszczystej plaży nad Morzem Kaspijskim, to raczej polecany jest Dagestan. On nie jest uznawany za miejsce w pełni stabilne i bezpieczne. Wiadomo, tam się w przeszłości działy różne rzeczy związane też z wojnami w Czeczenii, natomiast można tam spędzić jak najbardziej odpoczynek właśnie na piaszczystej plaży przy tym największym jeziorze świata, bo Morze Kaspijskie oczywiście nie jest morzem, jest jeziorem. Tyle jeśli chodzi o plażowanie, a co z aktywnym wypoczynkiem? Skoro jesteśmy już w Dagestanie, na Kaukazie, to mamy też Prielbrusję, czyli okolice góry Elbrus. Góra Elbrus jest potężna, ma ponad 5600 metrów. Nie jest porośnięta lasem, bo jest już na to po prostu za wysoko, w związku z czym widoki z niej w zasadzie z każdej wysokości potrafią naprawdę zachwycić. Oczywiście, żeby zdobyć tak wysoką górę, trzeba mieć dobre przygotowanie, jednak dla leniwych są też opcje, ponieważ tam się znajduje kilka różnych wyciągów i kolejka gondolowa, i to kolejka gondolowa, która jest nas w stanie wynieść aż na wysokość 3780 metrów nad poziom morza, czyli daleko wyżej niż gdziekolwiek bylibyśmy w stanie dotrzeć w Tatrach. Oczywiście tam są trasy narciarskie i Elbrus jest miejscem bardzo lubianym przez rosyjskich i nie tylko rosyjskich narciarzy. Jeśli interesuje Was tego typu odpoczynek, oczywiście nie letni, bardziej zimowy, to jak najbardziej jest to świetne miejsce. Tam obok jest też góra Ciegiet. Tam można wyjechać kolejką na 3 km w górę, to też jest dużo. A też jest to jakieś 1200 metrów wyżej niż u nas na Kasprowy. Szalenie interesującym miejscem na wypoczynek jest jezioro Bajkał. To jest jedno z tych miejsc w Rosji, w którym ja byłem. Muszę wam powiedzieć, że jest to dobre miejsce, żeby się wyciszyć, wędrować. Można się tam bez problemu rozbijać z namiotem. W lecie jest dość ciepło. W lecie także woda jeziora Bajkał kusi niesamowicie, żeby się w niej wykąpać. Jest ślicznie lazurowa, jest przepiękna. No ale jednak jeśli się skusicie i wejdziecie, no to mnie się udało przepłynąć może 5 metrów, a potem trzeba było wyskoczyć i się ogrzać na słońcu, bo woda była wciąż bardzo zimna.
Więc to nie jest miejsce do kąpieli, chyba że słonecznych, to w lecie jest jak najbardziej możliwe na tych terenach. Jest to fajne miejsce, żeby połazić. Od południa Bajkał graniczy z górami, nie bardzo wysokimi, można tam wędrować, można tam też jeździć na nartach. Jest taka miejscowość Bajkalsk, gdzie znajduje się kurort narciarski. Jest kilka takich miejscowości znanych, turystycznych. Tam jest Buchta Piesianaja, czyli Zatoka Piaszczysta, jest wyspa Alchon, jest Sliudianka, jest Listwianka. Tam można też uprawiać sporty wodne, łącznie z nurkowaniem. Można, tak jak mówiłem, biwakować, rozpalić ognisko, łowić ryby. To jest raczej propozycja dla fanów aktywnego wypoczynku. Przy czym podobnym miejscem będą góry Ałtaj. W ogóle Republika Ałtaj to jest miejsce, które znajduje się dokładnie tam, gdzie spotykają się granice Rosji, Kazachstanu, Chin i Mongolii. Jest to też miejsce bardzo górzyste, istnieją góry Ałtaj, także dość wysokie. Najwyższa góra w tym paśmie ma ponad 4,5 kilometra, więc są to spore góry. Tam jest dość duża oferta, jeśli chodzi właśnie o aktywny wypoczynek. Ja sobie znalazłem przykładową taką wycieczkę, żebyście mieli pojęcie, jak to może wyglądać. Za niecałe 1700 zł możemy wykupić wycieczkę, która polega na tym, że w cenie mamy przejazd z miasta Barnaul do bazy turystycznej, już na tych terenach bardziej dzikich, i tam spędzamy 3 dni na koniach, 2 dni na rowerach i 2 dni na spływie pontonowym rzeką Katuni. W tej cenie, niecałe 1700 zł, mamy sprzęt turystyczny, mamy instruktorów, mamy jedzenie, mamy noclegi, część noclegów w namiotach, część noclegów w drewnianych domkach. W cenie jest też bania, ostatnio opowiadałem o bani, więc jakby ktoś chciał zobaczyć, jak to wygląda, to świetna okazja, bo po takim całym dniu na koniu możesz pójść się wyparzyć do bani. No super sprawa według mnie. 3 dni na koniu w górach Ałtaj na granicy z Kazachstanem, Mongolią i Chinami. Brzmi jak świetna przygoda, za 1700 zł. Myślę, że jeśli dodamy do tego wizę, to jest 500, żeby tam dotrzeć, pewnie by trzeba wydać z 1500, jeszcze jakieś 500-600 na dodatkowe koszty. Nie wydaje się, żeby to były wakacje o nieosiągalnej cenie. To jest do zrobienia, także jeśli by ktoś chciał, to polecam. Ja sam chyba kiedyś skorzystam, prawdę mówiąc, bo brzmi to świetnie. Rosja to ogromny kraj, tam tych pasm górskich jest wiele, tych rzek, tej tajgi, więc taki aktywny wypoczynek można spędzić w wielu miejscach, na przykład na Uralu, więc Ałtaj jest tu tylko przykładem. Natomiast mamy też Kamczatkę. Kamczatka oczywiście wymagałaby od nas większych kosztów, żeby tam dotrzeć, bo to jest koniec świata.
Jednak jakbyśmy już tam byli na miejscu, to możemy skorzystać z wielu gotowych wycieczek i faktycznie lepiej się tam wybrać w zorganizowany sposób, ponieważ no, tam na przykład jest więcej niedźwiedzi w zasadzie niż ludzi. Warto być tam z kimś, kto ma jakieś doświadczenie, jakieś środki odstraszania tych zwierząt, w związku z czym lepiej już zapłacić. I tutaj ta rozpiętość cenowa jest dość duża, bo na przykład za 6-7 godzinną wycieczkę możemy zapłacić 2300 zł, albo za taką 15-godzinną wycieczkę możemy zapłacić 400 zł. Skąd ta różnica? Ta droższa wycieczka zawozi nas śmigłowcem na miejsce. I na przykład lądujemy w kalderze wulkanu, spędzamy tam jakiś czas na miejscu i wracamy. Ta tańsza wersja za 400 zł oznacza najpierw ponad 3 godziny jazdy jakimś terenowym pojazdem, jeepem na miejsce, potem łażenie, też wejście do wulkanu i jakiś tam posiłek na miejscu, podróż z powrotem, najpierw idziemy, potem znowu tym pojazdem terenowym. W związku z czym różnica w cenie wydaje się usprawiedliwiona. Kamczatka to jest miejsce właśnie niedźwiedzi, wulkanów i gejzerów. Niektórzy nawet mówią, że to jest taka rosyjska Islandia, tylko nie tak zdeptana przez turystów. Faktycznie turystów dociera tam mniej, a teren jest dużo większy. W związku z czym też warto tam polecić, chociaż tak jak mówię, dotarcie tam no nie będzie łatwe, bo jeśli zdecydujemy się na samolot, no to będą tak czy inaczej duże koszty, czy pociągiem, czy samolotem. Jakbyśmy nie próbowali, Kamczatka jest zwyczajnie dość daleko. Oczywiście to nie są wszystkie miejsca, gdzie można w Rosji odpocząć, odpocząć aktywnie, czy pozwiedzać. Wydaje mi się jednak, że teraz macie już jakieś rozeznanie o tym, jak wygląda ogólnie wybór kierunków turystycznych w Rosji, zarówno dla miejscowych turystów, jak i dla turystów z zagranicy. I być może zainspirowałem Was, żeby zaplanować jakąś ciekawą wycieczkę. Pamiętajmy, że podróże kształcą, a wciąż Rosja nie jest najbardziej popularnym kierunkiem, w związku z czym być może warto poznać coś innego, jakieś miejsce, w którym jeszcze nie byliśmy. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to oczywiście zachęcam do subskrypcji. Tam na dole w linkach są różne ciekawe linki do mojego Patronite'a, PayPala, do naszego podcastu, a także do kanału autora tego intro, które widzieliście na początku filmu. Dziękuję.